A uczcicie chłopca, który był mężny, szczery, odważny i uczciwy do samego końca.
Witajcie kochani. W poprzednim odcinku przedstawiłem wam historię, charakter i ogólnie całą postać Roweny Ravenclaw. Dzisiaj będziemy kontynuować tą miniserię i tym razem opowiem wam o drugiej kobiecie w gronie założycieli Hogwartu. Oczywiście już się domyśliliście, dzisiejszy odcinek będzie dotyczył właśnie Helgi Hufflepuff i postaram się opowiedzieć o niej wszystko, co mogę znaleźć. Usiądźcie wygodnie i zaczynajmy. Helena przyszła na świat przed dziewięćset siedemdziesiątym szóstym rokiem w walijskich dolinach. Była także wielką przyjaciółką Roweny Ravenclaw zarówno w młodych latach, jak i w późniejszym czasie. Nie mamy pewnych informacji co do jej różdżki. Mogła ją zrobić sama lub kupić w sklepie Ollivandera. W pewnym momencie życia Helga wraz z przyjaciółmi Godrykiem, Salazarem i Roweną postanowili założyć szkołę magii. Idąc więc za radami Roweny, wybrali miejsce i wybudowali zamek Hogwart, w którym umieściła się później dobrze nam znana szkoła. Podczas gdy inni założyciele cenili odwagę, spryt czy inteligencję, Helga stwierdziła, że przyjmie każdego, kto będzie chciał przyjść. Jedyną cechą, jakiej nie tolerowała, było lenistwo. Jej podejście przetrwało wiele wieków, ponieważ nawet w czasach Harry'ego Pottera Puchonów uważano za bardzo pracowitych, jak i przyjacielskich. Głównymi cechami, jakimi charakteryzowali się uczniowie przyjęci przez Helgę, były lojalność, pracowitość, cierpliwość i tolerancja. Kolorami jej domu były żółć i czerń, a symbolem był borsuk. Helga była wybitna w magii domowej oraz w samym gotowaniu. Pewnie kojarzycie te uczty przedstawiane w filmach, tysiące potraw, mięs, dodatków, słodkości i przekąsek. Wiele z nich pochodziło właśnie z osobistych przepisów Helgi i przetrwały wiele wieków. Była ona także odpowiedzialna za utworzenie w kuchni Hogwartu miejsca pracy dla wielu skrzatów domowych, czym bardzo poprawiło jakość życia wielu tych istot, ponieważ były one tam traktowane z szacunkiem, a nie tak jak zwykle traktowało się skrzaty w domach największych rodów. Po jakimś czasie, jak wszyscy wiemy, Salazar Slytherin wyszedł ze swoją propozycją większej selekcji uczniów. Helga oczywiście potępiła ten pomysł, co nie powinno nikogo dziwić, biorąc pod uwagę jej tolerancję w stosunku do innych ludzi. Niestety nie wiemy kiedy ani w jakich okolicznościach zmarła Helga Hufflepuff. Wiemy natomiast, co zostawiła po sobie, oczywiście poza swoimi wartościami, przepisami i wiedzą, a był to jej słynny puchar czy też czarka. Był to niewielki złoty puchar z wygrawerowanym borsukiem, który stworzyła sama Helga. Mówiło się, że miał wiele magicznych właściwości, niestety nie wiemy o jakich mowa, choć biorąc pod uwagę zasługi Helgi, mogły one mieć coś wspólnego z transportem żywności z kuchni do wielkiej sali. Po śmierci założycielki puchar przechodził z pokolenia na pokolenie, aż w końcu trafił do czarownicy Hepzibah Smith. Była ona zauroczona młodym Tomem Riddlem, który przychodził do niej jako subiekt sklepu Borgina i Burkesa. Po jakimś czasie czarownica pokazała mu puchar, a ten zapragnął go całym swoim czarnym sercem. Ostatecznie zabił czarownicę, winę zrzucił na domową skrzatkę Bójtkę, a sam Riddle ukradł puchar i splugawił go, zmieniając w Horcruxa, a po latach ukrył go w skarbcu rodziny Lestrange w banku Gringotta. Puchar został zniszczony przez Hermionę Granger za pomocą kła bazyliszka podczas bitwy o Hogwart w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Helga była okrągłą i raczej pulchną kobietą. Miała dobroduszną, pyzatą twarz, jasnobrązowe włosy i niebiesko-brązowe oczy. Często była przedstawiana ze swoją czarką i szerokim uśmiechem. Była zwolenniczką lojalności, uczciwości, fair play i ciężkiej pracy, ale znana była z tego, że przyjmowała do swojego domu nawet te dzieci, które tych cech nie posiadały, choć przyjmowało się, że każdy uczeń będący w jej domu posiadał przynajmniej jedną z tych cech. Biorąc pod uwagę, że wszystkie portrety przedstawiają ją z szerokim uśmiechem, można wywnioskować, że była ona bardzo wesołą i pogodną kobietą, a jej zamiłowanie do uroków związanych z jedzeniem i pulchna sylwetka sugerują, że miała także duży apetyt. Była znana ze swojej współczującej natury i czarującej osobowości. Pomagała skrzatom domowym, dając im pracę w kuchni, aby nie musiały już zmagać się z wykorzystywaniem czy nawet okrucieństwem, a żeby mogły pracować w spokoju i bezpieczeństwie. Podczas gdy inni założyciele ostrożnie wybierali uczniów, zwracając uwagę na konkretne cechy, Helga przyjmowała wszystkich tych, którzy nie pasowali do standardów innych domów. Była także kobietą bardzo tolerancyjną, która nie miała problemu z przyjmowaniem uczniów pochodzenia mugolskiego i oczywiście potępiała podejście Salazara Slytherina mówiące o wyższości czystej krwi. Starała się łączyć ludzi z różnych środowisk, aby zbudować dobre i przyjazne środowisko w szkole. Helga, tak jak reszta założycieli, była opisywana jako jedna z czterech najpotężniejszych czarowników swoich czasów. Można śmiało założyć, że opanowała podstawowe dziedziny magii w stopniu zaawansowanym, jeśli nie wybitnym. Była świetna w urokach, a już zupełnie brylowała w czarach związanych z jedzeniem, czego dowodem jest fakt, że wiele z jej przepisów jest do dziś używanych w Hogwarcie. Była też w stanie wraz z innymi założycielami tchnąć życie w tiarę przydziału i przekazać jej swoje cechy charakteru, co było wysoce zaawansowaną magią, zwłaszcza biorąc pod uwagę, że tiara wydawała się w pełni samoświadoma. Oczywiście, tak jak każdy z Wielkiej Czwórki, Helga stworzyła potężny artefakt własnoręcznie. W jej przypadku była to czarka, która miała wiele magicznych właściwości, o których niestety nie wiemy praktycznie nic. Tutaj znowu wspomnę o pochodzeniu imienia oraz nazwiska Helgi Hufflepuff, bo jest to naprawdę ciekawe. Imię Helga pochodzi od Helge ze staronordyckiego Heilagr, co oznacza święty lub błogosławiony. Symbolem tego imienia jest właśnie borsuk, tak jak w herbie domu założonego przez Helgę. W mitologii celtyckiej borsuk był przewodnikiem, a także może symbolizować pracowitość, siłę i wytrwałość, czyli przymioty najbardziej cenione przez pulchną założycielkę. Hufflepuff można podzielić na dwie części. Huff oznacza oddychać, a puff to średniowieczne określenie na ciasto, co dobrze pokazuje zamiłowanie Helgi do gotowania oraz jej spory apetyt. Biorąc pod uwagę te możliwe znaczenia, jest to całkiem dobrze dobrane do charakteru tej konkretnej założycielki.
Jeśli chodzi o powiązania rodzinne, to jedyną znaną potomkinią Helgi była oczywiście Hepzibah Smith. Biorąc pod uwagę nazwisko, jak i dom, do jakiego został przydzielony, potomkiem Helgi może być także Zachariasz Smith, puchon z tego samego roku co Harry. Mimo tylu zbiegów okoliczności ciężko mi sobie wyobrazić, że jest on potomkiem założycielki, biorąc pod uwagę jego, no cóż to powiedzieć, okropny charakter przedstawiony w książkach. Ponieważ nie posiada on cech utożsamianych z domem Borsuka, jego przyjęcie do Hufflepuffu mogło równie dobrze wynikać z zasady Helgi mówiącej o tym, że przyjmie ona każdego ucznia niepasującego do pozostałych domów. Wybaczcie, ale nie będę opisywał w tych odcinkach domów, które stworzyli założyciele. Mam plan na stworzenie odcinków poświęconych każdemu z domów, więc nie będę tutaj tego opisywał, żeby bez sensu się nie powtarzać. Zbliżając się do końca, powiem wam, że ciężko mi powiedzieć, co naprawdę myślę o Heldze. Z pewnością bym ją polubił, biorąc pod uwagę jej pogodne i pozytywne podejście do życia, ale po prostu zbyt mało o niej wiem, aby zapałać do niej szczerą sympatią. Wielu ludzi mówi, że to przez to, że przyjmowała do swojego domu praktycznie każdego bez selekcji, to stworzyła dom dla nieudaczników i wielu ludzi śmieje się z Hufflepuffu. Ja muszę jednak przyznać, że według mnie stworzenie takiego, nazwijmy to, domu dla wyrzutków było świetną decyzją i pozwoliło odnaleźć się wielu uczniom, którzy mieli problem ze znalezieniem swojego miejsca w świecie. Jeśli ktoś miał to szczęście, że zaprzyjaźnił się z kimś z domu Borsuka, to mógł mieć niemal pewność, że będzie to przyjaźń szczera i prawdziwa, a sam przyjaciel nigdy go nie zdradzi. Uczniowie będący w Hufflepuffie uczyli się ciężkiej pracy, lojalności czy sprawiedliwości i najczęściej właśnie tacy pozostawali aż do końca życia. Są oczywiście wyjątki od tej reguły, jak choćby wcześniej wspomniany Zachariasz Smith, ale zdecydowana większość zachowuje się właśnie tak, jak życzyła sobie tego Helga, czego najlepszym przykładem jest no choćby Nimfadora Tonks czy na przykład Newt Scamander. Na koniec jak zawsze jeszcze kilka ciekawostek. Hufflepuff była w maju dwa tysiące siódmego roku wybrana na czarownicę miesiąca na oficjalnej stronie J K Rowling. Helga mówiła z wyraźnym walijskim akcentem. W godle Hufflepuffu widnieje borsuk, który w mitologii Wysp Brytyjskich symbolizował wytrwałość, pracowitość i odwagę. Kolorami domu są żółć i czerń. Wiele przepisów świątecznych w Hogwarcie pochodziło właśnie od Helgi Hufflepuff. I na dzisiaj ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i komentarz dla zasięgu. Napiszcie też, co Wy uważacie o Heldze, a jeśli podobają Wam się moje filmy, to zostawcie suba na kanale, bo to potężny motor napędowy do mojej pracy. Widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Cześć!